Limbo. Gra swego czasu będąca nie lada fenomenem, biorąc pod uwagę, jak mały i skromny to tytuł, a jednocześnie jak duży impact wniósł w popkulturę. Skromna platformówka stworzona przez duńskie studio Playdead, wydana w 2010 roku, coś obudziła w graczach. Coś, czego chyba nie chcieli nigdy w sobie obudzić, a jednocześnie to tak nęciło, że grało się dalej. Jej niezwykle oryginalna, monochromatyczna grafika od pierwszych minut nas nęci, choć nie wiemy do końca dlaczego. Gra ta aż boli, a oglądanie dziesiątek czy setek zgonów tego niewinnego, tajemniczego dziecka, często w brutalnych, sugestywnych animacjach powinna nas wycofać, powinna odrzucić. Gra ta jednak genialnie szafuje jakimś poczuciem tajemnicy, serwuje nam narrację trochę w stylu serii Dark Souls, nie ma dialogów, nie ma głosów, jest tylko niezwykle dojmujący obraz, który próbuje opowiedzieć jakąś historię, jednak ukrywa ją niezwykle głęboko. Daje to pole do na tyle szerokiej interpretacji, że nigdy tak do końca nie dowiemy się jednoznacznie, o czym ta gra jest. Mimo to twórcy zapodali nam pewne tropy i jeśli przeszliście kiedyś tę skromną platformówkę, doświadczyliście jej niezwykle mrocznego charakteru, ale nigdy nie zastanawialiście się, czy stoi za tym jakaś fabuła, to zapraszam na próbę analizy jej mrocznych zakamarków. Czym w ogóle jest tytułowe Limbo? Według religii chrześcijańskiej to część piekła istniejąca dla ludzi albo nieochrzczonych, albo urodzonych przed Chrystusem. Według relacji świętego Tomasza z Akwinu jest to właściwie normalna kraina, gdzie nie doświadcza się cierpienia czy bólu. Ma ona tylko jedną zasadniczą cechę – nie ma dostępu do Boga. Wszyscy, którzy tam przebywają, nigdy nie doświadczą Jego łaski, nigdy Go nie zobaczą, nigdy nie ucieszą się Jego boskim blaskiem. Oprócz tego życie przebiega tam w normalnym trybie. Mogłoby się to zgadzać choćby z tym, że gramy tutaj chłopcem. Chłopcem, który być może nie dostąpił chrztu i dlatego tu trafił. Potocznie słowem limbo możemy też określić sytuację patową w naszym życiu, sytuację kafkowską, bez wyjścia, bez jakiejkolwiek możliwości na zmianę. Limbo, które przedstawiają twórcy gry, jednak zdaje się skrajnie niebezpieczne. Są tu ogromne pająki, pułapki, piły tarczowe, kolce, karabiny maszynowe. Świat ten na każdym kroku chce chłopca zamordować i to brutalnie. Przekraczamy rzekę, która może kojarzyć się z mitycznym Styksem, a następnie zostajemy złapani w sieci obrzydliwego pająka. Udaje się jednak uciec i go pokonać.
W dalszej podróży zdajemy sobie sprawę, że nie jesteśmy tu sami. Są tu też inni chłopcy i niestety nie mają dobrych zamiarów, też pragną naszej śmierci i stawiają przed nami pułapki. Patrząc w tło, widzimy inne powieszone postaci. Co dziwne, wszyscy wydają się być dziećmi. W dalszej podróży spotykamy jakąś obrzydliwą larwę, która potrafi wczepiać się w naszą głowę i wpływać na nasz umysł. Czasem jednak z sufitu wystają inne robaki żywiące się tymi larwami i właśnie one cię ratują. W pewnym momencie trafiamy nawet na ogromny napis hotel, jakby to miejsce mogło dziać się po prostu na ziemi. Motyw urbanizacji jest coraz bardziej widoczny. Są tu karabiny, piły mechaniczne, koła zębate, są sekcje zmiany grawitacji. Kluczowym momentem zdaje się scena, kiedy nasz chłopiec przebija się przez ogromną taflę szkła i trafia do lasu, gdzie rozpoczął swoją przygodę. Ruszamy przez chwilę i widzimy młodą dziewczynkę. Delikatnie do niej podchodząc, ta zdaje się odczuwać naszą obecność. Jesteśmy coraz bliżej i widzimy napis koniec. Tak, to koniec gry. Jak więc widać, gra ta bardzo enigmatycznie prowadzi nas przez swoją fabułę. Dlatego nie traktujcie tej analizy jako jedynej słusznej. Bardziej ma ona na celu próbę rozszerzenia wyobraźni wokół tej gry. Dziecko, którym gramy, utkwiło w limbo, miejscu nieskończonej kary. Jedyną próbą ucieczki wydaje się być dziewczynka, którą spotykamy na końcu. Ona jest jedynym snopem światła w tym świecie. W toku fabuły napotykamy najprawdopodobniej lęki, z którymi nasz bohater borykał się za życia, jak choćby arachnofobia, czy wyśmiewanie przez rówieśników, strach przed wodą. Dziwne larwy kontrolujące jego umysł mogą być reprezentacją jego bezsilności podczas napadów paniki, podczas których tracił kontrolę nad własnym ciałem. Kolorystyka może także naprowadzać na strach przed ciemnością. Jedną z najbardziej charakterystycznych lokacji jest napis hotel, który wydaje się być jakimś kluczowym momentem przed śmiercią chłopaka. Piły oraz powszechna industrializacja może naprowadzać na zawód jego rodziców. Być może na przykład jego ojciec pracował w jakiejś głośnej fabryce pełnej takich maszyn i struktur. I chłopiec nieraz musiał w takim miejscu czekać na rodzica, w samotności patrząc na te ogromne maszyny, i zaczęło to powodować u niego spore pokłady strachu. Kluczowa jednak wydaje się ostatnia scena, kiedy chłopiec przebija się przez szklaną szybę, a potem trafiamy do lasu.
Składając to wszystko w całość, być może chłopiec był na wycieczce z rodzicami, zatrzymali się w hotelu, a następnie ruszyli samochodem w dalszą podróż. Podczas jazdy przez las doszło do wypadku, a chłopiec przebijający się przez taflę szkła może reprezentować to, jak wypadł przez przednią szybę auta. Teoria o wypadku samochodowym tłumaczy także sekwencje, gdzie bawimy się grawitacją. Reprezentują one stan, w którym chłopiec był przed śmiercią, czyli totalnej bezwładności po uderzeniu auta. Dziewczynka, do której chłopiec nie może dotrzeć, najprawdopodobniej jest jego młodszą siostrą, która również zginęła w wypadku. Choć inna z teorii odwołuje się do domku na drzewie, który widzimy ponad dziewczynką. Ma on zerwaną drabinę. To może znowu prowadzić do następnej teorii. Dziewczynka była siostrą chłopca, zmarła jednak wcześniej, spadając właśnie z tej drabiny. Chłopiec więc, umierając w wypadku samochodowym, właściwie spotyka ją na nowo. Na końcu gry widzimy tę samą scenę, ale już bez chłopca i dziewczyny. Ponad trawą unoszą się tylko dwa roje much, które mogą doprowadzać, że tam leżą ich ciała. Być może więc ta niezwykle mroczna gra kryje w sobie jakiś pierwiastek optymizmu. Być może chłopiec, spotykając własną siostrę, zdołał uciec razem z nią limbo. Być może ich połączenie na nowo wyrwało ich z tego koszmaru. Być może chłopiec nawabił się tych wszystkich lęków i fobii po jej śmierci i dopiero spotkanie jej na nowo pozwoliło mu od tego wszystkiego uciec. To oczywiście jedna z teorii. Na anglojęzycznym YouTubie możecie znaleźć ich więcej. Jeśli sami macie swoje teorie, to oczywiście chętnie poczytam. Ta gra nie daje jednoznacznych odpowiedzi, to jest część jej uroku. Twórcy z premedytacją chcieli, byśmy bawili się w takich detektywów. Mnie jednak najbardziej przekonuje interpretacja o wypadku samochodowym. Wydaje się najbardziej spójna, no ale kto wie. To tyle na dziś. Bywajcie i powodzenia na szlaku.